Strategiczne tematy dla rozwoju gospodarczego Stalowej Woli, inwestycje dedykowane firmom, instrumenty wsparcia dla przedsiębiorców oraz kompleksowe rozwiązania teleinformatyczne to wiodące tematy zorganizowanego już po raz dziewiętnasty przez prezydenta Stalowej Woli Lucjusza Nadbereżnego śniadania biznesowego. Na wydarzeniu pojawili się przedstawiciele lokalnego biznesu i samorządowcy po to, by rozmawiać, by tworzyć w Stalowej Woli przestrzeń przyjazną inwestorom.
Dobrze, że rozmawiamy, dobrze, że to jest oparte na takim szczerym dialogu i że jest zainteresowanie tymi strategicznymi planami, które miasto Stalowa Wola w tej chwili realizuje właśnie dla biznesu w Stalowej Woli, dlatego że strategiczny park inwestycyjny, on oczywiście tworzy przestrzeń dla nowych, wielkich inwestorów, ale każdy z tych dużych inwestorów to jest firma, która będzie potrzebowała kooperacji, to jest firma, która będzie potrzebowała całego otoczenia usług, które dzisiaj tak wyspecjalizowana i doświadczona strefa stalowowolska może dostarczyć. A jednocześnie już dzisiaj zrodziły się rozmowy, pomysły dla naszych rodzimych inwestorów, którzy widzą, jak jest przygotowany ten projekt i pod względem infrastrukturalnym, sieciowym, energetycznym, drogowym, a co istotne, że miasto Stalowa Wola chce również tworzyć przestrzeń przyjazną dla mieszkańców, że dzisiaj budzą się również nowe projekty zainteresowania, aby w tej przestrzeni również nasze obecne już firmy w Stalowej Woli rozwijały swoją działalność.
Zaprezentowane przez prezydenta miasta plany rozwoju strategicznego parku inwestycyjnego Europark Stalowa Wola to ogromna szansa dla tych, którzy chcą inwestować w naszym mieście. Sprzyjać temu ma również powstałe biuro Centrum Obsługi Przedsiębiorców, przedstawiciele którego zachęcali do współpracy.
Szansą jest w ogóle sama inwestycja, przemysł, jest to ściąganie kapitału, jest to na pewno polepszenie dla naszych pracowników miejskiej przestrzeni. To jest coś fantastycznego, bo wiemy, że Stalowa Wola tu musi popracować nad tym tematem. Kapitał zagraniczny, który jest ściągany do, do strefy, która się w tak znakomitym etapie rozwija, no jest tym, co da nam ten oddech, tą, tą przestrzeń. Wiele wykonaliśmy pracy, ponad dwa lata pracujemy nad zmianą właśnie wizerunku firmy, jak również tym well-being to się nazywa, czyli tym dobrostanem pracowników i myślę, że to jest bardzo dobre i zbieżne z tym, co robi Stalowa Wola. I tutaj jakby tylko trzymam kciuki, my też jakby zbudujemy następny zakład, który następne sto osób zatrudni, czyli właściwie pracujemy nad tym samym dla tych pracowników, żeby tu zostali.
Śniadania biznesowe są dla nas szansą, żeby pokazać się tutaj na rynku lokalnym, gdzie wielu przedsiębiorców tak naprawdę nie wie, że taka firma jak my istnieje. Działamy na terenie całej Europy, na terenie praktycznie całej Polski, natomiast może jeszcze nie do końca jesteśmy rozpoznawalni na rynku lokalnym, gdzie ilość ta, tych przedsiębiorców jest naprawdę spora.
Przede wszystkim naszą taką korową działalnością to jest budowa sieci, sieci internetowych, przewodowych i bezprzewodowych. Natomiast jest to też obsługa I T, jest to też śledzenie zasobów, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać, a także naszą nową taką gałęzią jest elektromobilność, którą od dwóch lat rozwijamy.
Plan, który faktycznie dzisiaj został zaprezentowany przez pana prezydenta, pokazuje, że miasto Stalowej Woli naprawdę będzie się bardzo dynamicznie i intensywnie rozwijać pod kątem nie tylko nowych terenów inwestycyjnych dla przedsiębiorców, ale pod kątem też i tej części dla mieszkańców, która no, będzie przede wszystkim warunkowała powodzenie całej przestrzeni inwestycyjnej. Jako firma i przedsiębiorstwo, które może świadczyć też usługi dla tych nowych inwestorów, myślę, że to są szanse i dla mojej firmy, i dla, dla lokalnych firm bardzo duże. Tak? Przede wszystkim no, inwestycje, które będą miały miejsce, to już są bardzo duże szanse dla lokalnych przedsiębiorstw.
Reprezentuję dużą firmę z kapitałem zagranicznym, która jest umiejscowiona na naszej strefie w Stalowej Woli. I to, co dzisiaj usłyszałam na śniadaniu biznesowym, daje ogromne możliwości, nie tylko dla przedsiębiorców, dla pracodawców, ale też dla mieszkańców i pracowników. Bardzo fajnie, że zostało powołane Centrum Obsługi Przedsiębiorców. Na pewno daje to nowe możliwości dla zakładów. Ścisłą współpracę właśnie taką, którą byśmy chcieli nawiązać ze szkolnictwem zawodowym, ze szkołami zawodowymi, nie tylko w mieście, ale i w okolicach. I myślę, że ta komórka będzie mogła pomagać nam w tych relacjach, które chcielibyśmy jeszcze bardziej zacieśnić.
Dla mnie jest to niesamowity przełom. To, co widzimy teraz, i to nie są mrzonki, tylko to jest konkretny plan, który będzie realizowany. To jest ogromna, ogromny skok, że tak powiem, technologiczny, ogromne możliwości Stalowej Woli, ogromne szanse.
Rekordowe pod względem liczby przedsiębiorców śniadanie odbyło się w siedzibie Muzeum Centralnego Okręgu Przemysłowego.